Obrona Jasnej Góry, którą opisał w Podobie Henryk Sienkiewicz, była cudem. Jak to garstka zakonników i żołnierzy polskich obroniła się przed tysiącami Szwedów, którzy szli z olbrzymimi armatami na sanktuarium. Ile później razy Matka Boża pokazywała swoją opieką, cudem, cud nad Wisłą, tyle razy w czasie okupacji, w czasie ciemiężenia totalitaryzmu komunistycznego, ile razy jako naród otrzymywaliśmy pomoc. Dlatego ten tytuł Królowa Polski, który dzisiaj cała, cały nasz naród czci, nie jest jedynie przez ten fakt, że król oddał jej koronę, ale przez to, że nasi przodkowie, ojcowie i matki, i nie mówię tylko o tych, którzy byli przed nami, ale o wszystkich pokoleniach, czcili ją jako królową i jako matkę. I dlatego papież, papieże, bo najpierw nadawali tytuły, najpierw diecezji lwowskiej, później jako patronkę całej Polski, królową. Inne kraje mają jeszcze królów czy królowych, ale my, Polacy, mamy ją, królową Polski, Matkę Boga, która jest ciągle z nami. Jeżeli dzisiaj stajemy tutaj też w tej kaplicy, na tej, proboszcz mówi, świętej górce, stajemy przed tym szczególnym obrazem, o którym też za chwilę powiem, to musimy też spojrzeć nie tylko na naszą górkę, czy na to, co widać z niej, ale na całą naszą ojczyznę. Bo jeżeli modlimy się za naszych bliskich zmarłych, to jest miłość i wiara. Jeżeli modlimy się za żywych, którzy potrzebują Bożej pomocy, to jest miłość i wiara. Żywych, którzy są wśród nas, nasze rodziny, naszych przyjaciół. Ale jeśli nie modlimy się za ojczyznę, to czegoś nam brak. Bo to jest też miłość i nasze zobowiązanie. Spotykam wielu, którzy mówią, a proszę księdza, dzisiaj to ta Polska, ja nie wiem, czy ją kocham, czy to tak naprawdę jest moja ojczyzna, tyle krzywdy, niesprawiedliwości. Pamiętajmy o jednym. Ojczyzna to nie jest tylko nasze podwórko dziś i teraz. Bo ojczyzna i naród to są lata historii, o których mówią groby. Nie te groby, które już zamknęliśmy i wszystko przeminęło Niektórzy mówią, przeszłość przeminęła, więc jest nieważna. Nieprawda. Bo nasza historia, nasi przodkowie zobowiązują nas wszystkich. Pamiętam, kiedyś byłem we Lwowie na cmentarzu Orląt. To były dzieci, właściwie młodzi chłopcy, którzy wyszli walczyć za ojczyznę. Ja się tak zastanawiałem, czy ci chłopcy, którzy mieli czternaście piętnaście lat, tak jak tu nasi lektorzy, ministranci, może wielu, których znamy, oni przecież mieli te same marzenia, co dzisiejsi chłopcy. Przecież oni mieli takie same życie, takie same ciało, takie same umysły. Dlaczego oni wyszli? Ja czytając na nagrobkach, yy, pamiętam taki jedno, jeden napis na jednym. Miał na imię Janek, czternaście lat, nazwiska nie pamiętam. I było takie zdanie tam napisane. Bałem się umrzeć, ale wiedziałem, że jest coś ważniejsze. Ja ksiądz sobie zadawałem pytanie, skąd chłopak, który ma czternaście lat, wiedział, że jest coś ważniejsze niż śmierć? A ja się boję cierpieć. Ja się boję być upokorzony. Ja się boję, że ktoś mnie oszuka. A on i wielu innych bało się, ale miało odwagę iść. Wtedy, pamiętam, na tym cmentarzu pomyślałem, jeśli ci chłopcy, którzy oddali życie u progu swego życia, za to, żebym ja żył w Polsce, mógł mówić swoim językiem, znał jej kulturę, znał jej historię, czy ja coś potrafię zrobić? Czy jestem w stanie kochać Polskę? Te groby do mnie przemawiają. Groby tych, których uważamy za umarłych, ale oni są żywi. Dalej w Lwowie przyszedłem na inny cmentarz Łyczakowski i zobaczyłem grób z wieloma kwiatami świeżymi. Pomyślałem na początku, że był niedawno pogrzeb, ale kiedy podszedłem, przeczytałem zaskoczony, na grobie było napisane Maria Konopnicka, poeta. Nie wiedziałem, że Maria Konopnicka leży we Lwowie. I pod tym napisem jej cytat naszej wielkiej poetki. Pamiętam go do dzisiaj, a byłem tam dwadzieścia lat temu. Proście wy Boga o takie mogiły, które łez nie chcą, ni skarg, ni żałości, lecz dają ludziom moc siły na dzień przyszłości. To są groby naszych Polaków, groby naszych przodków, może naszych ojców i matek, którzy w tak nieraz trudnych czasach wojny, komunizmu walczyli o ziemię, o dom, o rodzinę. Cierpieli.
Tak. Czy my jesteśmy dzisiaj w stanie ich naśladować? Czy coś się zmieniło? Czy dzisiejsza Polska, którą mówimy, że jest wolna, należy do Europy, możemy robić, co nam się podoba, czy nie potrzebuje Polaków? Czy nie ma zagrożenia? Kiedyś było łatwiej. Wiedzieliśmy, co jest czarne i białe. Wiedzieliśmy, co nam się próbuje wcisnąć, oszukać, więc było łatwiej. Dzisiaj przez wszystkie media, telewizje, formy zamieszania w umysł człowieka, dużo łatwiej człowieka zwieść z tego, co dobre. Zamienia się kolory. To, co dobre, uważa się za złe. Pamiętajmy, że sami jesteśmy słabi i bardzo łatwo nas oszukać. Dlatego jakże ważne, byśmy byli razem. Razem jako wspólnota, czyli Kościół, a przede wszystkim razem z Bogiem. On jest światłem. On nas oświeca. I jeżeli mówimy dzisiaj, obchodzimy święto Matki Bożej, ona zostawiła nam jedno przykazanie. Tylko jedno przykazanie nam zostawiła. Zróbcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. Nie chcę zasłaniać Jezusa Chrystusa. Nie możemy więc i na pewno Matka Boża nie chce, byśmy mówili o niej bez wskazywania na Jezusa Chrystusa. Słuchajmy Go, przyjmijmy Go. Ona jest przy nas i jest naszym wzorem, bo możemy, najpierw może zastanówmy się, co moglibyśmy zrobić dzisiaj dla naszej ojczyzny. Przede wszystkim poznajemy, młodzi ludzie bardzo często mówiąc o ojczyźnie, to tak różne mają myśli. Historia dla nich jest jak może film jakiś fabularny, więc nie znają i nie do końca przyjmują jako prawdę. Ale może właśnie nasz przykład, nasze życie, bo tak naprawdę przecież czy tak ważne jest to, co robią rządy, co robi jakiś polityk? Czy tak ważne, że ktoś może nas oszukał? Czy tak ważne jest, że może nie wszyscy są uczciwi, ale ja chcę być uczciwy, bo co to znaczy w porównaniu ze śmiercią, z życiem, bo śmierć nie jest końcem. Umieć przebaczyć, umieć zapomnieć, co ktoś zrobił mi złego. Spójrzmy na Matkę Bożą, ile ona przeszła w swoim życiu od zwiastowania. Nie wiedziała, co to znaczy, że będzie matką przed jeszcze wyjściem za mąż. Nie miała męża. Żydzi wtedy kamienowali kobiety w takiej sytuacji. Później zaraz musiała uciekać do Egiptu, bo król Herod chciał zabić jej syna. Ile, kiedy zginął Jezus w, w świątyni, poszukiwała trzy dni swego syna. Co czuła matka? Co czuła matka, kiedy patrzyła, kiedy Jezusa Chrystusa poniżano na drodze krzyżowej, kiedy na niego pluto, wyśmiewano się z niego i matka na to patrzyła. Co ona czuła, kiedy stała pod krzyżem i patrzyła, jak umiera jej jedyny syn? Ja myślę, że tylko matka może powiedzieć, co czuje, patrząc na śmierć swoje dziecko. Co czuła matka, kiedy trzymała martwe ciało Jezusa w swoich ramionach? Do dzisiaj pamiętam, jak serce mi zamarło, ponieważ byłem przekonany, że nie da się tego dziecka uratować. Widziałem go tylko przez chwilę, kiedy dym ustępował. Nie dało się podejść, nie dało się wejść do domu, by go wynieść. Ale pamiętam wtedy ojciec tego dziecka, gospodarz, w pewnym momencie zamarł, tak jak ja, ale po chwili wziął jakieś ciuchy, czy nawet ściągnął z siebie, pamiętam, zamoczył w wodzie, zawiązał na głowie, aby włosy nie spaliły się i podszedł jak najbliżej tego okna. I takim głosem spokojnym mówi: synu, słyszysz mnie? Słyszę cię, tato. Wejdź na to okno i skocz. Ale to dziecko może miało siedem lat, z płaczem krzyczało: tato, ale ja ciebie nie widzę, tylko czarny dym. A ojciec jeszcze raz spokojnym głosem: synu, zaufaj mi, ja ciebie widzę. Skocz, a ja ciebie złapię. Po pewnym czasie ten chłopczyk wszedł na to okno i pamiętam do dzisiaj, rzucił się tak jak ptak w ten dym. Ojciec go złapał. Upadli na ziemię, odwieźli go do szpitala. Żyją do dzisiaj. Ale dla mnie to była taka scena miłości i zaufania syna do ojca. Jakże często może my mamy takie sytuacje w życiu, że wydaje się nam, jakby tam nasz dom się palił, jakbyśmy nie widzieli perspektywy, nic więcej, tylko czarny dym i nie wiem co dalej, i może wołamy: Boże, gdzie jesteś? A On nam ciągle odpowiada: synu, córko, zaufaj mi, ja tu jestem, ja Ciebie widzę, ja wezmę Cię w swoje ramiona. I ona, nasza Matka i Królowa, jest, jest przy nas. Powiem szczerze, Że przyjeżdżając tutaj pierwszy raz w moim życiu, a jestem dwadzieścia trzy lata księdzem diecezji tarnowskiej i wiele razy tu bywałem w Szynwałdzie, ale nigdy nie wyjechałem na tą świętą górkę. I kiedy dzisiaj zobaczyłem ten obraz, on mnie zachwycił. Nie wiem, czy jesteście świadomi, że macie tu coś wspaniałego. Vera, vera imago. Prawdziwy obraz, tak pisze na dole. Bono consilio, dobrej rady. Ona jakby się zastanawiała. Spójrzcie na ten obraz. Matka Boża, Pan Jezus malutki, jakby patrzył gdzieś w okolice, bo tu przecież są piękne widoki stąd, z tej górki. Ale Matka Boża jakby się zastanawiała, co ci doradzić. Bo jakże często my stajemy przed nią i prosimy: Matko Boża, pomóż mi, pomóż mi. A jak rzadko mówimy: doradź mi. I to nie tylko dlatego i wtedy, kiedy mamy podjąć jakąś ważną decyzję, choć może wtedy szczególnie. Powinniśmy tu być i prosić: Matko Boża, doradź mi. Ale codziennie nasze wybory, co mam wybrać, jak się zachować w moim domu wobec męża, jak wpływać na moje dzieci, wo-, może wobec żony oczywiście, bo możemy tylko w jedną stronę. Doradź mi, Matko Boża. To jest źródło ludzkiego szczęścia. Dlaczego? Bo wskazuje nam drogę. Jestem przekonany, że właśnie tu, choć jak ksiądz proboszcz wspomniał, nie ma oficjalnego sanktuarium, ale macie tą szczególną łaskę mieć ją, która dobrze radzi. Ja myślę, że wiele razy będę tu wracał, a nawet będę wielu ludziom, jestem w tej chwili w Tarnowie, w Mościcach, będę doradzał tym, którzy przychodzą i mówią: proszę księdza, niech ksiądz mi powie, co mam robić, niech ksiądz mi doradzi. Ksiądz też nie wie, bo nie ma większej mądrości. Ona jest stolicą mądrości, jak Matka Boża, nasza Królowa Polski, patronka tutaj, na tej świętej górze, patronka i Matka Dobrej Rady. Przychodźcie tutaj, modląc się. Żadna modlitwa nie jest stracona, nawet jeśli owoców nie czujemy od razu. Bo właśnie sam Pan Jezus nam powiedział, że każda modlitwa daje nam owoce. Módlcie się też za ojczyznę, módlcie się za Polskę. I może za tych, którzy rządzą, może nieraz Zeszli z drogi światła. A może brakuje im właśnie tej naszej modlitwy. Ojciec Święty Jan Paweł drugi prosił nas, używał tego słowa: proszę was, rodacy, abyście całe to duchowe dziedzictwo, które ma na imię Polska, raz jeszcze przyjęli z wiarą, nadzieją i miłością, abyście nigdy nie zwątpili i nie znużyli się i nie zniechęcili, abyście nie podcinali sami tych korzeni, z których wyrastamy. Proszę was, mówił Ojciec Święty Jan Paweł drugi, abyście mieli ufność, nawet wbrew waszej słabości, abyście szukali tej duchowej mocy u tego, u którego tyle pokoleń ojców naszych i matek ją znajdywało. Abyście od Niego nigdy nie odstąpili. Abyście nigdy nie utracili tej wolności ducha, do której On wyzwala człowieka. Proszę was, powtarzał Ojciec Święty Jan Paweł drugi, módlcie się za waszą ojczyznę. Módlcie się za Polskę, za tych, co byli, co są i co przyjdą na tą ziemię, by mogli dalej, dalej być Polakami wiernymi Bogu, Ojczyźnie i narodowi. Niech to wezwanie będzie dla was najważniejsze. Pomódl się więc, bracie i siostro, dzisiaj, jutro i w następne lata. Pomódl się za Polskę, pomódl się za Ojczyznę, za wszystkich rodaków i tych, którzy wierzą, i tych, którzy oddali się ciemności, tych, którzy żyją Bogiem, i tych, którzy oddali się nałogowi.